Cześć! Czy znacie już dworek w Brzóskach? Dziś przyjrzymy mu się z bliska. Zapraszam. To wyjątkowe, otoczone piękną naturą miejsce w okolicach Wysokiego Mazowieckiego, tylko 45 km od Białegostoku. Możesz zorganizować tutaj wspaniałe wesele, przyjęcie, a nawet spotkanie biznesowe. Zanim jednak wejdziemy do środka, przystańmy na chwilę na tym wspaniałym dziedzińcu. To doskonałe miejsce, by w czasie imprezy wyjść i zaczerpnąć świeżego powietrza. Nieopodal znajdują się altanki, w których można rozpalić grilla, a nocą miejsce oświetlają klimatyczne lampy. Parking na ponad 100 miejsc umożliwia organizację imprez nawet dla kilkuset osób. A, jeszcze jedno. Zwróćcie uwagę na ręcznie wykonane rustykalne zdobienia. Sala bankietowa pomieści nawet 300 osób, a w razie mniej liczebnej imprezy wystarczy skorzystać z tej przesuwnej akustycznej ściany i odpowiednio dostosować wielkość sali. Przyjrzyjmy się teraz sufitowi, który oprócz swojej oczywistej funkcji pełni jeszcze dwie inne. Funkcję estetyczną, ponieważ obecność oświetlenia, belek i rustykalnych zdobień nadaje sali odpowiedni, niepowtarzalny klimat. Wspomniane wcześniej belki pełnią również inną funkcję, akustyczną. Rozbijają dźwięk, a specjalna akustyczna płyta oraz warstwa wełny mineralnej ograniczają pogłos. Tak zaprojektowany sufit daje gościom duży komfort w trakcie imprez z towarzyszeniem muzyki. Dobre warunki do tańca zapewnia drewniany parkiet i nowoczesne nagłośnienie. Głośniki rozmieszczone są na całej sali konsumpcyjnej, zapewniając gościom komfortowy poziom muzyki. Niezależnie od pogody, wewnątrz obiektu panują optymalne warunki, ponieważ jest on wyposażony w klimatyzację i wentylację mechaniczną. Twój zespół lub DJ mogą podłączyć się do systemu nagłośnienia na sali, a jeżeli masz swoje źródło dźwięku, to czeka tu na ciebie taka specjalna srebrna końcóweczka. Sala doskonale sprawdza się także jako miejsce szkoleń i konferencji. Dworek w Brzóskach to przede wszystkim pyszne jedzenie przygotowywane przez doświadczonych kucharzy.
Żałujcie, że tego nie czujecie. Tego smaku. Pyszne dania serwuje profesjonalna obsługa kelnerska, która zadba o każdy, najmniejszy nawet szczegół. Zwróćcie też uwagę na zastawę stołową, która urzeka swoją urodą. Fason z subtelnym reliefem dodaje jej uroku i elegancji. Dworek w Brzóskach dysponuje 4 chłodniami, dzięki czemu goście nie muszą się martwić o ciągły dostęp do świeżego jedzenia. Sala kominkowa, gdzie podczas dużego wesela stoi bufet, przy którym w oderwaniu od zabawy można spokojnie porozmawiać. To nie jedyne zastosowanie tego miejsca. Kameralny charakter sali kominkowej idealnie sprawdza się przy dziecięcych imprezach urodzinowych. Czy byliście kiedyś w sali bankietowej z dostępem do miejsca zabaw dla dzieci, takiego jak to? Opieką nad dziećmi może zająć się wykwalifikowana niania. Obok sali dostępny jest pokój, w którym mamy mogą przebrać i nakarmić swoje dzieci. Jest też możliwość noclegu. To 13 pokoi w standardzie hotelu trzygwiazdkowego łącznie dla 50 osób. W jednym pokoju może nocować od 1 do 5 osób. Są tu też atrakcje plenerowe, choćby ten spektakularny plac zabaw. <laughs> Boisko do piłki nożnej, archery tag, dmuchany dart i bumperbole. W ostatnich 3 latach Dworek w Brzóskach jest laureatem prestiżowej statuetki Orła Branży Ślubnej. Potwierdzają to też opinie klientów, którzy wysoko oceniają to miejsce, dając 4,8 gwiazdki na 5 możliwych na Facebooku czy Google. Przypadek? Nie sądzę. Z Dworku w Brzóskach specjalnie dla Państwa Piotr Szekowski.